No cześć Wam, Leoś ma właśnie swoją pierwszą drzemkę i słuchajcie, mój Jacek wczoraj ewidentnie szukał czegoś w szufladach łazienkowych, bo wyciągał kilka rzeczy, między innymi tą maseczkę z Apisu. Ja szczerze w ferworze całej tej przeprowadzki zapomniałam, że w ogóle ją posiadam. Jest to maseczka algowa. E, no i słuchajcie, ja właśnie mam w planach nałożyć ją sobie tak łyżeczką Leosia <laughs> na buzię i położyć się przed telewizor, ponieważ nasze ostatnie dni były dość intensywne. Ja też miałam niewielkie problemy zdrowotne, o czym mówiłam Wam w poprzednim vlogu. No i tak w ogóle a propos ostatniego vloga, to chcę Wam powiedzieć, że wcale nie jest taki cudowny ten lakier trzy w jednym. Może dzisiaj uda mi się zasiąść do tego, żeby to naprawić, ale teraz naprawdę mam potrzebę e, położenia się przed telewizorem i chwilki odpoczynku. Jeszcze pokażę Wam, co w ostatnim czasie e, robię, e, właśnie odpoczywając, odprężając się. To jest dla mnie bardzo relaksujące. Słuchajcie, Zuzka ostatnio stworzyła profil Wełniarnia by Zu. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam i dobrze to mówię. Chodzi oczywiście o Zuzę Zdybel, którą serdecznie pozdrawiam, ponieważ ja w jej vlogach ostatnio się często przewijam i słuchajcie, um, oglądam sobie vloga, wiecie, normalnie tak jakbyście sobie, nie wiem, puściły vloga Andziaks, nie? I nagle słyszycie, no bo ja tam z Kingą i ja po prostu mi serce jakby, wiecie, rośnie i mi się jakby, czy ja mam internetową przyjaciółkę? <laughs> Dla mnie to jest tak mega wzruszające i wiecie, ja sobie tutaj coś robię, gdzieś na boku, nie? I nagle słyszę, że no bo Kinga z telewizora do mnie gada, rozumiecie? <laughs> No bardzo, bardzo to jest dla mnie miłe, także Ciebie również serdecznie pozdrawiam tym razem w moim vlogu. No i słuchajcie, moje drogie, Zuzka zaczęła robić na drutach. Ja drutów nie znoszę, ona nie znosi szydełka, także e, tutaj e, mamy taką trochę odmienną sytuację. Ja na szydełku robiłam bardzo dużo, jeszcze zanim urodził się Leoś, zrobiłam kilkanaście czapek z takiego grubego sznurka, tworzyłam nawet, słuchajcie, koszyczki wielkanocne. Co prawda trochę koślawe, ale, ale da, da, dawały radę. Raz zabrałam taki na święconkę. Um, stworzyłam też kilka miśków, ale to nie jest dla mnie, bo przy miśkach trzeba liczyć. Co lubię robić, to jest dokładnie to, co lubi Zuza. To są, słuchajcie, czapki, ponieważ czapki na szydełku to jest tak banalna sprawa. E, nie musicie nic, nic liczyć, po prostu lecicie tu, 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 tu. Tworzycie sobie taki prostokącik i później ten prostokącik ściągamy.
E, tutaj troszeczkę, wydaje mi się, że zrobiłam za krótką tą czapkę, ja ją skończyłam wczoraj. E, z reszty tej włóczki planowałam zrobić czapeczkę dla Leosia, ale jeszcze e, troszeczkę się waham. Zastanawiam się, może kupię taką brązową, widziałam taką w kolorze brązowym. Ja ogólnie lubię e, kupować włóczki stacjonarnie, ponieważ ja je sobie wtedy mogę dotknąć. Mm. <laughs> I myślałam o takiej brązowej, żeby zrobić sobie opaskę. Ze dwie opaski też już zrobiłam, to też jest właśnie bardzo proste, nic nie trzeba liczyć, wiecie, nie trzeba zaznaczać. Bardzo mnie to drażni i lubię to robić na odprężenie i e, jakiś czas temu widziałam taki cytat, prawdopodobnie na Pinterestie, e, że e, włóczka się mota, w sensie, że się, wiecie, zawija, a moje myśli się rozprostowują. E, I tak to mniej więcej wygląda u mnie. E, ja Wam zaraz przymierzę tą czapkę, co prawda chyba nie mam tutaj zaznaczone, gdzie jest przód, gdzie jest tył. Wiecie, że już jest taka pogoda, że ja bym na spokojnie wczoraj mogła ubrać tą czapkę. I widzicie, chodzi o to, że ona mogłaby być tu trochę dłuższa, ale naprawdę robiłam ją na oko z pamięci. Tak się prezentuje. <laughs> Ja wiem, że wygląda jak kasztan prawdopodobnie, ale jest naprawdę bardzo przyjemna. Na trochę mniejszą głowę. Mojej, może moja mama ma trochę mniejszą głowę. Mamo, <laughs> chciałabyś dostać czapkę? Bardzo jest przyjemna, bardzo jest ciepła. Ja zdecydowałam się na włóczkę. Nie wiem, jak to wygląda procentowo, musiałabym wyciągnąć tą karteczkę, ale jest tutaj wełna, jest tutaj alpaka, także jest bardzo przyjemna. I, i mam nadzieję stworzyć właśnie taką kolekcję dla całej naszej rodziny, szczególnie, że naprawdę sprawia mi to przyjemność. Nie ma czasu na przebytki z szydełkowania, ponieważ muszę zabrać się za posprzątanie mojej szafy, a właściwie naszej szafy. Jesteśmy w sypialni, e, to jest nasza wymarzona, wyproszona <laughs> kaszmirowa szafa ze złotymi uchwytami. Słuchajcie, ja już w poprzednim vlogu się rozwodziłam na temat tego, jak strasznie jestem wdzięczna, że mamy to mieszkanie, że mamy możliwość um, być tutaj u siebie, na swoim. No ale nie o tym. Słuchajcie, tutaj jest moje skrzydło, tutaj jest skrzydło Jacka, no nie będę Wam pokazywać, bo tutaj się dosłownie wysypuje. No i potrzebuję sobie zrobić porządek. Ale ja Wam to pokażę, bo może Was to pocieszy. Jeśli Wasza szafa wygląda w środku tak samo, to może będziecie miały takie poczucie, że to nie tylko Wy. I bardzo by mi było właśnie miło, gdybyście napisały w komentarzu, że też tak mam, to wtedy poczuję się lepiej. No, tak to się prezentuje. Tak to się, słuchajcie, prezentuje. Chciałabym Wam tylko napomknąć, że mam tak mało rzeczy na jesień i zimę. Ja tak naprawdę wszystko muszę sobie kupić. Mam dosłownie dwie bluzy, mam jedną parę spodni, w której jestem w stanie chodzić jeansów. Mam jedną parę spodni takich skórzanych.
Trochę leginsów, w których wyglądam całkiem ok, a reszta to są rzeczy letnie. Ja myślałam, że to lato potrwa zdecydowanie dłużej, to znaczy Jacek dalej mnie przekonuje, że będzie trzydzieści stopni, ale teraz to jest taka zima. Ja sobie jakiś czas temu upatrzyłam taki sweterek cardigan w butiku. No i planuję właśnie dzisiaj iść do tego butiku i kupić sobie ten, ten cardigan, ponieważ wiecie, myślę sobie, że na przykład taka sukienka jak ta. <laughs> Ona jest taka typowo letnia, co nie? Ale gdybym narzuciła na nią cardigan, to myślę, że z powodzeniem mogłabym wyjść na spacer nawet dzisiaj, ponieważ ona jest długa, wiecie o co chodzi, i skoro już mam tyle rzeczy na lato, to może mogłabym je wykorzystać w taki sposób właśnie, żeby dołożyć do nich kurtkę, czy dołożyć właśnie cardigan, czy jakiś sweterek. Albo wiecie, nawet jakbym miała jakiś taki sweterek krótszy, to też by to całkiem spoko wyglądało. Także ja, widzicie, po ciąży tworzę swoją szafę od nowa, trochę się w tym, yy, trochę się w tym gubię, yy, trochę próbuję odnaleźć swój styl, trochę zastanawiam się, yy, w czym wyglądam dobrze, bo to niekoniecznie jest tak, że kiedy coś pasuje do mojego stylu, to ja w tym dobrze wyglądam. Na przykład, Na przykład, poczekajcie, bo gdzieś mi to tutaj przed chwilą mignęło. Na przykład, słuchajcie, ta koszulka, która na pewno wyląduje na moim Vinted, ponieważ e, ostatnio nawet lustro nie potrafiło odwzorować tego, jakby wiecie, w lustrze widziałam się tak, jak widziałam się w swojej wyobraźni w tej koszulce, a Jacek ostatnio nagrał mnie właśnie w niej do TikToka i stwierdziłam, że ja wyglądam w niej fatalnie, po prostu ona na tyle ten dekolt ma tutaj głęboko, ja schudłam yy, do tego stopnia, że po prostu no widać mi tutaj, wiecie, po prostu kości. E, te piersi już też nie wyglądają tak jak w ciąży, więc nie oszukujmy się, muszę się przyzwyczaić do swojej e, nowej sylwetki. E, także ja wyglądałam w tym po prostu bardzo tak chudo, tak wiecie, aż niezdrowo, przez to, że ten dekolt właśnie tak tutaj się prezentuje. To wycięcie wódkę jest zdecydowanie lepsze. Także wiecie, chcę się bardzo mocno skupić na tym, w czym ja wyglądam dobrze, w czym też czuję się dobrze i co odpowiada mojemu stylowi. To już są trzy rzeczy, które musi spełnić ubranie, żeby wylądować w mojej szafie i powiem Wam, że te trzy rzeczy odhaczyć jest naprawdę bardzo trudno. Ja pierdolę, dlaczego nikt mi nie powiedział, że ja to nagrywałam w tych klapkach i skarpetkach? Ja mam wstawić to do internetu? To już ten syf w szafie jest lepszy niż te klapki z skarpetkami. Ale chodzę po domu, dobra? Nie oceniajcie mnie. Okej. Zacznijmy od tego, że posortuję sobie bluzki i doły. Posortuję sobie co na wieszak, a co poskładać i posortuję sobie bieliznę i ubrania. Życzcie mi powodzenia. Nice, nie? Wydaje się sporo, a wciąż nie mam w czym chodzić.
Jak mogłyście zauważyć, wstał mój mały pełzający pomocnik, zmierzający właśnie w stronę statywu. Słuchajcie, ja za chwilę przygotowuję się do wyjścia, robię makijaż, ubieram się, dajemy zupkę Leosiowi, żeby był najedzony na spacer i idziemy na spacerek. Zanim wyjdziemy na spacer, czekamy jeszcze na kuriera, ale chciałabym Wam opowiedzieć tego domku. To jest dobrze wszystkim znany odkrywczy domek Damel. Mnie znany odkąd pamiętam, ponieważ kiedy miałam mniej więcej sześć a siedem lat, byłam z rodzicami w sklepie, którego już dawno nie ma, z przyborami dla dzieci. Tam była łóżeczka, wózki, wiecie, no i między innymi również zabawki, można tam było stworzyć całą wyprawkę. Teraz tak się zastanawiam, czy to nie jest sklep, który został przeniesiony przy szkole rodzenia, do której uczęszczałam. Ale to zupełnie inny wątek. Słuchajcie, ja pamiętam ten domek, ponieważ pamiętam ten dzwonek i dokładnie pamiętam, że tutaj na wejściu świeciło się światło. Dokładnie pamiętam tą wanienkę, jakby, słuchajcie, ja oszalałam w tamtym momencie na punkcie tego domku. Pierwszy i mam nadzieję ostatni raz odstawiłam moim, moim rodzicom taką scenę, że leżałam na ziemi i płakałam. Powiedziałam, że nie wyjdę bez tego domku, że w ogóle nie ma takiej możliwości. Opowiadałam wszystkim koleżankom o tym domku. Mało tego, ja mam wrażenie, że ja nawet Jackowi opowiadałam, że była taka zabawka. Wiecie, to było takie moje core memory. Jako że jestem jedynaczką, to była jedna z niewielu rzeczy, której nie... Do... Wiem, że to źle brzmi, ale to była jedna z niewielu rzeczy, której nie dostałam. Wiecie, o co chodzi? Um, więc on no, gdzieś tam bardzo siedział z tyłu mojej głowy i strasznie go chciałam Leosiowi kupić, ale pomyślałam, że jeszcze chwilę poczekamy. No i mój tata zorganizował um, pudło zabawek od sąsiadki. No i powiedział, no to tam sobie przebierzesz jakby te, te rzeczy, które ci tam odpowiadają, schowasz te rzeczy, na które on jest za duży. No i tak wiecie, pomyślałam, że okej, sąsiadka ma wnuczka czy wnuczkę e, i, i wiecie, no pewnie da jakieś zabawki, ale szczerze, szczerze to ja liczyłam na jakieś, nie wiem, grzechotki, jakieś takie klocki, takie odpadki typowo. A on mi przyniósł ten domek. Wiecie co, to była najdłuższa manifestacja w moim życiu, przysięgam wam. Nigdy niczego dłużej nie manifestowałam, no od szóstego roku życia i wiecie co? Ja się tym domkiem bawię chętniej niż Leoś, mam nadzieję, że on dorośnie do tego. Ale słuchajcie, jak on tylko przyszedł tutaj do mnie z tym kartonem, Leoś spał i ja dosłownie wszystko klikałam. Jacek mówi, Boże, żeby tylko dziecka nie obudzić. Ja mówię, nie obchodzi mnie to, ja tutaj mam swoje marzenie z dzieciństwa spełnione. A oprócz tego przyniósł jeszcze tą gąsienicę, którą ja również uwielbiam. Nigdy jej nie widziałam wcześniej. Ona świetnie gra, w ogóle tutaj e, jest alfabet, jest muzyka, e, można ją tutaj ciągnąć za ten sznureczek. Ja nie wiem, czy ona jest gdzieś jeszcze dostępna, natomiast jeśli jest, to bez wahania bym ją kupiła e, nawet ośmiomiesięcznemu dziecku.
Jestem mega, super, turbo głodna i najchętniej zjadłabym rosół, który dostałam od mojej mamy, ale Leoś jest nauczony spacerowania o konkretnej godzinie, dlatego wybieramy się właśnie na spacer i mam nadzieję, że uda mi się coś kupić po drodze, bo dosłownie żołądek przykleja mi się do kręgosłupa już po śniadaniu, ale wiem, że jeśli przedłużę to o kolejne dwadzieścia minut, to prawdopodobnie on na spacerze zrobi mi się już senny i będę miała duży problem. I wygląda, jakby było ładnie i ciepło, a tak naprawdę jest mega zimno. Słuchajcie, no czucie się tą w powietrzu już bardzo. Ja mam na sobie um, koszulkę, ten taki to coś, takie Range Rover mami i jeszcze bezrękawnik mojego Jacka. Koniecznie muszę sobie kupić swój bezrękawnik, ponieważ <laughs> nie wiem, czy długo będzie chciał się ze mną tak dzielić. To a propos właśnie powiększenia mojej szafy na jesień, ale naprawdę jest mega chłodno. Leoś właśnie zjadł butelkę, jeszcze trochę go słyszę, natomiast wydaje mi się, że nadeszła pora na jego drzemkę. Słuchajcie, w międzyczasie zrobiłam zakupy i już Wam tłumaczę, dlaczego Wam to pokazuję. Jak byłam w ciąży, to stworzyłam sobie taki gotowy miks owsiankowy, który po prostu wsypywałam do garnka, wiecie, zalewałam wodą bądź mlekiem i gotowałam, a w międzyczasie mogłam, nie wiem, umyć zęby, zająć się sobą, nałożyć maseczkę, cokolwiek. E, więc stwierdziłam, że muszę do tego powrócić, ponieważ owsianka, ja bardzo często mam problem ze śniadaniem, ponieważ nie mam apetytu, nie mam na nic konkretnego ochoty i owsianka to jest taki kompromis, ponieważ ja nie czuję się najlepiej po słodkich śniadaniach, natomiast no jest to coś, co w siebie bez problemu wcisnę, a dodatkowo wiadomo, słodkie, smaczne, więc jakby chętniej się je. Owsianka jest ciepła. Gdybym lubiła na przykład jajecznicę na co dzień, to też inaczej bym podchodziła do tych śniadań, bo ja lubię właśnie ciepłe śniadanie, żeby mnie tak, wiecie, po nocy pobudziło żołądek do pracy. No i właśnie planuję sobie zrobić taką mieszankę owsiankową. Mamy oczywiście płatki owsiane, mamy tutaj orzechy włoskie, mamy nasiona chia i mamy, słuchajcie, rodzynki. Ja do tego wszystkiego prawdopodobnie na co dzień będę sobie wkrajała jeszcze banana, no ale przygotujmy razem tą mieszankę. A dodatkowo e, rozsypę to na dwie części, ponieważ z jednej części chcę sobie zrobić tą wspomnianą owsiankę ekspresową, nazwijmy ją w ten sposób, a z drugiej części będę chciała zrobić e, ciasteczko owsiane, tylko zorientowałam się, że nie mam czekolady. E, ale dam Wam przepis na te ciasteczka, bo dawno ich nie robiłam, ostatnio poczułam na nie smaka. Są to, słuchajcie, banany rozgniecione widelcem, wrzucamy wszystkie te rzeczy. Czasami dodawałam jajko, ale bez jajka to też wychodzi, jest mega smaczne i wrzucamy na piętnaście minut, żeby się wysuszyło po prostu do piekarnika. Zrobię ich więcej, żeby mój mąż mógł sobie wziąć do pracy, ale ja naprawdę w ciąży właśnie bardzo lubiłam te ciasteczka, czy to do kawy, czy to nawet do śniadania, no bo tak naprawdę mamy dokładnie te same składniki, które, które w śniadaniu. Zapomniałam Wam powiedzieć, że tak zmarzłam, właśnie czekam, aż mi się zagotuje rosół od mojej mamy i będę jeść, tylko nie mam magii.
I tym sposobem po wymieszaniu będę miała tutaj mm, swoje ekspresowe płatki owsiane. A tutaj jeszcze dodałam ekspandowa- ekspandowanego amarantusa, żeby przyrządzić później te e, owsiane mm, ciasteczka. Jadłam. Leoś jednak zdecydował się na drzemkę, także sobie śpi. Słuchajcie, ja zabieram się za audiobooka. Boże, uwielbiam, jak coś do mnie mówi, uwielbiam audiobooki ogólnie. E, takie papierowe książki e, oczywiście też, ale wiecie, no, e, no naprawdę no nie mam tego czasu po prostu. I gdybym teraz, e, no może teraz bym się zabrała za książkę, bo wiecie, w zamian za to będę sobie szydełkować, ale e, no gdzieś po prostu ostatnio ta forma audiobooków bardziej do mnie przemawia, czy to właśnie na spacerach, czy podczas takich wolnych popołudniek, to już się nie mogę doczekać, mam nadzieję, że Leoś pośpi chociaż godzinkę. Słuchajcie, e, ja gustuję w takich autorkach jak Melissa Darwood, Joanna Balicka, Beata Majewska. Więcej grzechów nie pamiętam. Zabieram się za jedną z książek e, dla mnie nowych, bo ja też lubię sobie czytać, słuchać kilka razy, albo na przykład przeczytać i przesłuchać. I zazwyczaj inaczej zupełnie interpretuję właśnie słowo mówione, a słowo czytane. E, także zabieram się za to, zabieram się też za, słuchajcie, czapeczkę dla Leosia, no i w zależności od tego, ile zdecyduję się pospać, to e, może już na popołudniowy spacer będzie ją miał, bo jest naprawdę chłodno. Powiem Wam, że nieźle zaległam przed kanapą, skończyłam tą czapkę, nie wiem, czy Wam w końcu ją pokazywałam, czy nie, ale wyglądamy oboje w niej jak kasztanki. Nie przemyślałam, że ona nie będzie miała tego takiego miejsca na wywinięcie, dlatego muszę ją zrobić jeszcze raz. Chłopaki są już na dworze, właśnie na nich patrzę, e, ponieważ wybieramy się na spacer, ale jestem tak przymulona, jestem tak śpiąca, nie chcę już pić kawy, bo jest zdecydowanie za późno. Natomiast mam nadzieję, że ten spacer mnie trochę ożywi, bo czeka mnie jeszcze sprzątanie kuchni. Wstąpiliśmy na lody i panie przede mną brały takie z automatu. Smakuje jak w McDonaldzie. Mega smak dzieciństwa, polecam. Chcesz?
Dziękuję.
A twoje? Skoro to już jest kanał kulinarny, to oceń, ja nie chcę twojego.
Jagoda i Snickers.
Po co mu się z tym lodem pokazywałeś? Teraz powinieneś nosić. Za karę. Leo się zbuntował. Stwierdził, że wózek musi się trochę przewietrzyć.
dwieście pięćdziesiąt lub dwieście siedemdziesiąt pięć
Jaki jest problem?
No patrz, to jest o połowę mniejsze.
Jest dwudziesta, słuchajcie, ale oś nie śpi. Mało tego, zachowuje się jak ten dzieciak z Iniemamocnych. Wróciliśmy właśnie ze spaceru. Nie to, żeby mnie jakoś mega naładował energią, ale ogarnęłam troszeczkę kuchnię. Już się nie mogę doczekać położenia przed telewizorem, szczególnie, że nie mam już żadnej włóczki. Wszystkie wykończyłam tak, że będę sobie po prostu leżeć, już nic nie będę robić. I robię te ciasteczka. Chcę je zrobić, wstawić do piekarnika, żebyśmy je mieli na rano. E, także myślę, że jeszcze pokażę Wam przebitki tych ciasteczek i będę się z Wami żegnać. Także życzę Wam miłego dnia, wieczoru, niezależnie od tego, kiedy oglądacie ten filmik. Do następnego!